Witam na kanale W roślinach po uszy. Dzisiaj będzie turbo krótki odcinek, a to z tego względu, że tak naprawdę w OBI nie było co nagrywać. Ale jak już pojechałam, no to postanowiłam, że nagram to, co mi się uda, może coś z tego skleję. No nie sądziłam, że aż będzie taki krótki filmik, no ale trudno. Może dlatego w OBI nie było takich pod względem roślin kolekcjonerskich nowości, a to z tego względu, że teraz jest okres roślin ogrodowych, balkonowych. No i wszystkie te sklepy budowlane, supermarkety skupiają na roślinach ogrodowych, zewnętrznych. Oczywiście były rośliny standardowe i te wyspy były ładnie zakomponowane, jednak tutaj skupiłam się na tych wyspach z roślinami kolekcjonerskimi i takie mam wrażenie, że od ostatniego czasu, co Wam pokazywałam, to rośliny kolekcjonerskie, to tak naprawdę to chyba są resztki, może jakaś nowa dostawa doszła, ale no to tak naprawdę one czekają i błagają, aż ktoś je weźmie. No niektóre rośliny są tak naprawdę w kiepskim stanie, bo już trochę jakiś czas są w tym OBI. Nie wiem, czy tutaj nagrałam, ale na przykład Monstera variegata to już odrzuca biel, no bo no nie ma odpowiedniego dostępu do światła, więc no więc jakby to jest normalne. Początkowo chciałam pojechać do IKEA i tam zobaczyć, co się dzieje, jednak jest remont tego działu roślinnego i wszystkie te rośliny były jakby ograniczone do minimum, więc no naprawdę nie było sensu, żeby cokolwiek tam nakręcić. Później pojechałam do Leroy z nadzieją, że coś tam może będzie fajnego, jednak dział roślinny został podzielony i jedna część była przeznaczona na temat grillowania, czyli były różnego rodzaju grille i rzeczy potrzebne do grillowania, więc dział roślinny był również bardzo okrojony, jeżeli chodzi o rośliny doniczkowe, bo w Leroy no to również oczywiście bardziej się teraz skupiają na roślinach zewnętrznych. Jak widzicie, tutaj jest kompozycja z roślin, które no jakoś tam w miarę możliwości wyglądają, no ale no to wręcz było mi trochę przykro, jak to zobaczyłam, bo no jak sami widzicie, już to są rośliny, które są przelane, które już za długo są w tym sklepie, które już powinny być w domach. No tutaj to Verrucosum to nie było na półce śmierci, to nie były rośliny przecenione, no ale no widzicie, że to no wiele do życzenia ma. W zasadzie Verrucosum to chyba nie powinno być w sklepie, to po prostu jest roślina kolekcjonerska i tak powinno zostać, no bo w sklepie jak jest za długo, no to wiadomo, że Nie ma odpowiednich warunków. Biedna Wanda była tak po prostu no, przewieszona, to naprawdę smutny widok. Nakręciłam tą część z roślinami kolekcjonerskimi, ale tak jak mówię, rośliny ogrodowe i rośliny podstawowe, doniczkowe były w dobrym stanie. Każdy wie, jak wygląda epipremnum złociste, więc tutaj nie nagrywałam. Jakby te stanowiska były pełne na full i one były ładne. I tym optymistycznym akcentem kończę dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, bo ja z Wami oczywiście bardzo. Mam również nadzieję, że w kolejnym odcinku zobaczymy się w takim samym gronie, nawet większym. Do zobaczenia niebawem. Pa!